I właśnie to był przykład, widzowie, jak szybko stracić życie. Patrzcie, jak się nielegalnym motorkiem kosi szybciutko siano za jedenaście kilometrów. Widzieliście, jakiego miałem nosa, żeby nie wyprzedzać na przejściu? Nie miał pierwszeństwa na przejeździe. Zobaczcie, oni mnie prowokują. Ja się nie dziwię, że ludzie mówią, że rowerzyści to święte krowy. Dobra, standardowo maczek tutaj wpadł na sam początek. Godzina jedenasta czterdzieści pięć. Dobry. Dzień dobry, dzień dobry. pięćdziesiąt cztery Uber. Dobra, krótki kursik tam na drugą stronę. Ciekawe, ile siana za to dostaniemy. Wymieniłem sobie w końcu zacisk do sztycy. Do sztycy. <laughs> Więc będę mógł sobie dzisiaj dać siodełko wyżej, bo mnie noga po wczoraj boli dosyć mocno. Więc zobaczymy, czy jak dam sobie wyżej, to będzie lepiej. A najpierw chcę sobie kawkę wypić. Więc w sumie taki kursik dobry, rozgrzewkowy. Dobra, i gdzie to będzie ten budynek? Aha, tu jest C. Gdzie jest kurwa B? Wait a minute. Gdzie jest mój telefon? Fajnie, tutaj jest A, C, B. No dobra, można i tak. To nie był dobry pomysł. Mówiłem, że mnie noga boli, nie? No to teraz to będzie mnie boleć. Dzień dobry. Też te dwie. I napój jeszcze. Dzięki, do widzenia. Gdyby ktoś się zastanawiał, czemu tak się stało, to miałem za małe wspomaganie i dalej zbyt twardą przerzutkę. O, bo ja tam kawę na murku zostawiłem, mam nadzieję, że nikt mi jej nie, nie ukradł. No. Nie! Nie, nie, nie! Tu będziemy mieć bliżej. Ta, bierzemy to. Dwie dyszki, kurwa, za pięć i pół kilometra. Ty, to dosyć konkurencyjnie, ej. Wam też się takie reklamy wyświetlają? A jak co, jakbym wam powiedział, że to jest realna gra, <laughs> która faktycznie tak wygląda. Nazywa się ona Hero Wars i jest sponsorem dzisiejszego filmu. Znudzony żmudną robotą? Masz dość korków na A cztery? Nie możesz się zrelaksować w domu?
Próbujesz zająć czyjś głowę? Spróbuj zagrać w Hero Wars i zostań legendą. Gra posiada multiplayer, więc możesz najeżdżać różnych bossów razem ze swoimi znajomymi lub kolegami z gildii. Chcesz większej rywalizacji? Zawalcz na arenie P V P o pierwsze miejsce w tabeli i mnóstwo nagród w grze. Hero Wars posiada również sześć super trybów gry do zaoferowania. Od zwykłej fabularnej kampanii single player po starcia z tytanami. Jest o wiele więcej, ale nie chcę za dużo zdradzać, by nie psuć wam zabawy. Gra jest non-stop aktualizowana, deweloperzy słuchają swojej społeczności i wprowadzają zmiany, które są pożądane przez ponad sto milionów graczy na całym świecie. Jeżeli jesteś nowy w Hero Wars, to deweloperzy rozdają dla was pięć topowych herosów, sześćset emeraldów i trzydzieści koła golda. Wcześniej wspomniałem o single player, posiada on rozbudowaną fabułę, więc nie jest to tylko czysty gameplay. Więc zrób sobie przerwę i zostań legendą. Pobierz grę z linku w opisie, bądź zeskanuj kod Q R i zacznij grać w Hero Wars już teraz.
Jaki numer? sześć zero sześć volt. No, a wieje dzisiaj trochę. No i co tu się kurwa dzieje? Aha, bo pani chce skręcić, a impost zastawił. No dobra. Teraz pytanie, czy to jest tutaj, gdzie ja ostatnio wjeżdżałem do tych budynków? Nie, bo to nie, to jest Górników, to nie. Aha, chcecie mi powiedzieć, że ja źle pojechałem. W sensie za blisko. Co ja sobie myślałem, kurwa? <laughs> Pojechałem nie, nie tutaj, gdzie myślałem. No to tutaj to ja już na pewno żadnego zamówienia nie dostanę. Mhm. Okej, tam na wprost sobie chyba. Czemu jej nie wpuszczać? Motorniczy się wkurwił. I co to dokładnie miało być? Studio urody, tak? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co i te dwie i to wszystko.
Ekstra. Dziękujemy.
Dzięki. Do widzenia. W sumie mamy dwadzieścia dziewięć złotych godzinę chyba, tak? Tutaj na pewno zamówienia jakiegoś nie dostanę, ale sobie usiądę na chwilę. Oho. Dobra, bierzemy. cztery minuty stąd. Eee, co to kurwa jest? Bistro sztuka mięsa. Byłem tam przed chwilą, dosłownie. Byłem tam cztery minuty temu. Kurwa. Ja pierdzielę, nie? I takie głupie jeżdżenie. Czemu to nie mogło wpaść wtedy, jak tam siedziałem? A ja mówię, nie, pojadę stąd, bo nic tam nie wpadnie. No, zaraz się okaże, że do Wieliczki jedziemy. Dawaj do Bochni zamówienia. Co tam, będziemy się pierdolić. To będzie ten sam budynek, czy dalej? Chyba ten sam, co? No tak, ten sam budynek, dosłownie drzwi obok.
Tak, nie chce mi się chodzić. Już będziemy czekać pewnie. Dobry. Najpierw w McDonaldzie, teraz tu. Dobry? Dobra, dobra. Mogę tą torbę tutaj zostawić?
Gotowe.
Dobra, super.
Super.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
No nie, no co wy. Patrzcie, jak się nielegalnym motorkiem kosi szybciutko siano za jedenaście kilometrów. To nie tu? Że nie przestrzelił, kurde, tego skrętu. I chyba, kurwa, przestrzeliłem. Czy nie? Nie, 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 dobra. Tutaj ten. O kurwa, się wystraszyłem! Wow! Wydaje mi się, że w ogóle gdybym się postarał, to bym znalazł lepsze przejście niż ta kładka, żeby się nie wtaczać do góry, nie? O kurwa, ile ludzi. Czekajcie, sobie tryb wprowadzania zrobię. Fajny skrócik, nie? Klient się pewnie trochę zdziwi, że miało być piętnaście minut, a będzie pięć. No ale jesteśmy. O. Kurwa, tu rosół jest w środku. Oby był dobrze zawinięty. Miejmy nadzieję. <laughs> Dzień dobry. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Ja nie wiem, czy ten rosół w ogóle był tam spakowany. czterdzieści jeden dwadzieścia dziewięć, nie? Za taki kusik. Mua. Pięknie. Tak o. Ile to odbębniłem? dwadzieścia minut. Jeżeli chodzi właśnie o takie, kurde, zjeżdżanie ze schodów z towarem w plecaku, no to wydaje się być to takie dosyć mocno inwazyjne, ale nie jest. Odsyłam do filmu, gdzie sprawdziłem napoje z McDonalda na, przy zjeżdżaniu po schodach i tam możecie sobie zobaczyć, że no faktycznie no nie jest to jakkolwiek inwazyjne, no bo zawieszenie tłumi prawie wszystko, nie?
Oczywiście, jeżeli jest dobrze skonfigurowane i w ogóle, nie? W ogóle będę chciał chyba sprzedać tego crossa zielonego, którego tam mam. To był pierwszy, jeden z pierwszych rowerów na tym kanale. No to wszystko z tego względu, że no tamten rower miał być najbardziej uniwersalny, a wyszło gówno. W sensie w cudzysłowie gówno, w sensie z tej uniwersalności nic nie wyszło. No i teraz no, ten rower zastąpi go, nie? I po prostu ja już nie mam miejsca na te rowery. No i przyda mi się trochę siana, bo będę chciał sobie kupić takie, no elektryczne enduro, nie? Takie typowo po prostu do lasu, czy tam w góry i, i tyle, nie? Tylko najpierw muszę go zrobić, nie? Ja jakby ktoś był chętny, to zapraszam na priv, na Instagrama, czy tam na Facebooka, albo na maila możecie pisać. Myślę, że się dogadamy. Widzieliście, jakiego miałem nosa, żeby nie wyprzedzać na przejściu? <laughs> No i co mam zrobić? Bo pojadę pewnie prosto, dojadę sobie tam do S K A i mnie zawróci do McDonalda pewnie, co? A mówię, tak będzie. <laughs> A nie, sześć minut stąd. To co to może być? O, do, o, o, o. Pierwszy raz coś, gdzie jadę, coś w tym kierunku, gdzie jadę. Dobra, to mamy halę lipową. W ogóle z tego, co mi na wi- wiadomo, to na Wolcie się zmieniło to, kurwa. Oho, następne? Czekaj, czekaj, bo ja nie wiem, jak tego zaakceptować. A z, tej, z tego samego miejsca, w sensie z hali lipowej. A nie, i z tej samej restauracji, elegancko, kurde. Teraz to będzie siano. Dobry, yy, dwa Ubery, osiem pięć i E A. Żadnej pizzy? Kurwa, żadnej pizzy. Niemożliwe. Kurwa, wieje ten wiatr, cały czas mam piasek w oczach, nie? Nie no, jeżeli to jest rozsypana piasta, to chrobotanie, no to ja nie wymienię tego, bo to jest zbyt droga rzecz. Jedyne, co bym mógł zrobić, to spróbować oddać to może na reklamację, nie? No ja wątpię, żeby mi uwzględnili coś takiego. Jeszcze tym bardziej, że może ktoś z nich tam ogląda moje filmy i mi napisze, że jaka kurwa reklamacja, jak ty wsadziłeś tam silnik, kurwa sześć K W i co ty myślisz, że ci to zniesie tyle mocy?
Dzień dobry. Dobra, to jest to. Dzięki. Do widzenia. Gdzie dalej? O kurwa. Wrocławska pięćdziesiąt trzy. No to niezły kurs. O kurde. Się zmieniło, jak ja już byłem kurwa na pasach. No ale mój błąd, no bo faktycznie no i tak i tak powinien wiedzieć, że się zmieni. Pojedziemy tak jak wczoraj. Bo wczoraj też mieliśmy zamówienie na Wrocławską pięćdziesiąt trzy, tylko że z literką F. Nie miał pierwszeństwa na przejeździe. Jak się do niego, jak się spruje o to, to będzie dziwnie. No bo ja wiecie, ja na takich przejazdach, gdzie nie mam pierwszeństwa, no to zwalniam chociaż, nie? Ja ten się wpierdolił z pełną prędkością. Nieładnie, nieładnie. O kurwa. <laughs> Ale za to też dostanę podobne siano, czterdzieści parę złotych raczej. Oho. A, stłuczka chyba jakaś. O, dojechaliśmy w końcu. Więc tak, i pin będzie potrzebny. Dzięki. Dziękuję. Do widzenia. A jak tam z baterią w ogóle? osiemdziesiąt cztery procent. Do Skoi, Karmelicka. dwa i pół kilometra dojazdu. Dobra, nie będzie, bo tu i tak i tak nic lepiej, lepszego nie będzie. Dlatego ten rower jest fajny. Nie musisz jechać do lasu, żeby sobie pochopać. <laughs> A, zielony. Taki eko. <laughs> Bardzo dziwna sytuacja zaszła, nie? Gość mi mignął światłami, żebym sobie jechał, po czym wrzucił kierunek skrętu w prawo. To nie mógł po prostu tylko kierunkowskazu wrzucić? Dobry. Do widzenia. Do Radzikowskiego. Nienawidzę tam jeździć. Co to kurwa jest? Jeszcze ta torba by do tyłu. Razem ze wszystkimi napojami w środku. Masakra. No i po chuj.
Naura! <laughs> Może jakby nas na hutę wyrzuciło, to bym wpadł na pomiar <laughs> wyciągnięcia łańcucha. I od razu by się wymieniło może. Ja się dziwię, że ten łańcuch się jeszcze nie zerwał, nie? Naprawdę. No i co ci to dało? Co ci to dało, kurczę? Zobaczcie, oni mnie prowokują, oni robią to specjalnie, naprawdę. Ja wam mówię, to się nazywa po prostu prowokacja. Spierdalamy z tej ulicy. Zobaczcie, co się dzieje. Dobry, proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Ja tam przejrzałem ten swój napęd, jak siedziałem na tej ławce, to już znalazłem jednego zęba ułamanego na najmniejszej zębatce, więc już można wymieniać. Więc no szybko poszło, nie? Ile mamy przebiegu na rowerze? czterysta sześćdziesiąt cztery kilometry. No co się dziwić, no. Żadna kaseta rowerowa nie jest stworzona pod takie przeciążenia. To chyba jakiś taksówkarz na rowerze ten kurwa kurier. Stanął sobie na środku i chuj. Sakana Sushi. Dobra, cofamy się. Sakana Sushi to jest lokal, w którym sobie doliczają napiwek do rachunku, nie informując o tym wcześniej i w karcie nie mają tego jasno napisane. Dobry, jeden A Uber. Czemu mnie to nie dziwi? Że muszę się wrócić na jakiegoś kurwa stańczyka. O, i teraz już tutaj nie chrupie. No i dlaczego? Co jest kurwa powodem? Nie rozumiem. No teraz to o wiele przyjemniej jedzie ten rower, nie? Jak to nie chrobocze. I tak jakby zjada mniej prądu też. I znowu.
Słyszałem. To chyba nie ta klatka. Ty, no. Kurwa mać.
Dziękuję bardzo.
Proszę. No i oczywiście tu, gdzie jestem, to niby najmniejsze zapotrzebowanie. Z takim jeżdżeniem. Sobie siedziałem, zjadłem sobie, wziąłem sobie Pepsi, batonika i kurwa razy dwa. No co mi kurwa kiwasz głową, jak to ty miałeś ustąpić pierwszeństwa. Ja się nie dziwię, że ludzie mówią, że rowerzyści to święte krowy, jak gość właśnie takie rzeczy robi na przykład, nie? No i wracając, zapomniałem, że mam zamówienie i trzeba po nie pojechać. Dobry, ja po Ubera zero zero. Dzięki, do widzenia. Armii Krajowej. To jest tu, nie? No dobra. Za to chyba nawet nie będzie dziesięć złotych.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, do pana?
Tak, tak, właśnie.
Dobra.
Już czekałem przed tym, bo widziałem, że w drodze i widziałem kolegę, a, ale się wyproszyłem telefonem.
Aha. Spoko. Dobra, proszę bardzo.
Dzięki.
Dzięki. No debil, kurwa. I oczywiście kto za kierownicą? Stary kurwa dziadek, który pewnie nie słyszy już nic. Co to jest? Szczapy. Szczamy? Kurwa, kto to? Halo. No też nie za bardzo, bo też potrzebuję mieć internet z wielu sieci ze względu po prostu na... Dzięki. Co bym mógł zrobić, żeby, żeby przeniósł pan wszystkie numery do nas? Kurwa, darmowy abonament, gościu. <laughs> Nie ma innej opcji. Wtedy może bym się skusił. Aha, no to to pizza będzie, tak?
Młody już wie, gdzie będzie pracował, jako kurier pewnie. Rowerem do restauracji samej najlepiej wjechać. Schowam ten kabel, bo zaraz będziecie mówić, że, że to nie ładuje, że coś tam, coś tam. Nawet kabla nie mogę pokazywać w filmie, bo kurwa zaraz znajdą się specjaliści. O kurwa, nie zmieszczę się tu chyba. Uhuhu. Pachnie tą pizzą, nie? Dobra. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. O nie, nie, nie. Żadna wrocławska. Tego też nie chcemy. Słuchajcie, posiedziałem chwilę, chłopaki z Discorda przyjechali, pogadaliśmy chwilę i wpadło mi zamówienie z, z kwiaciarni. Miałem już zawijać na chatę, ale mówię, kurde, wezmę, nigdy nie wiozłem kwiatów, nie? Na Dzień Kobiet, kurde, mi się nie wpadały takie. To mówię, teraz wezmę. Powinno być gdzieś tutaj po lewej. O, jest, jest, jest. Jak ja to zabrać? W rękę? Dzień dobry.
Może pan tą torbę otworzyć, to włożę tam.
Właśnie się zastanawiam, jak to przetransportować, bo, bo, bo jeżdżę tyle lat, a nigdy mi się nic takiego nie trafiło.
To ja panu powiem.
Na, na Dzień Kobiet dwa razy jeździłem, przez jeden rok, przez drugi i ani jednego takiego zamówienia, nie?
To teraz to już jest często. Będzie coraz częściej, myślę.
Tak?
No, bo to wygodne się zrobiło ludziom.
Znaczy, no, konkurencja dla poczty kwiatowej, nie?
Tak, tak. Ale poczta też działa tak samo, więc... I to właśnie nawet nie konkurencja, bo Wolt współpracuje teraz z pocztą. I robi, jakby realizujecie ich zamówienia.
Aha, no w, w sensie...
To jest na przykład bukiet z poczty.
Ja rozumiem, no bo pewnie to jest to sama zasada działania, co w restauracjach, nie? Co mieli swoje dostawy, no to takie aplikacje ich wyręczają i, i zabierają oczywiście prowizję plus marżę za zamówienie i inne duperele.
Dokładnie, tak. Dzięki.
No, dobra, dziękuję również, miłego dnia życzę, do widzenia. I dobra, albertyńskie faktycznie. No okej, to jedziemy. Przy okazji się dowiecie, jak, jak wygląda dostawa czegoś takiego. No jak widzicie, normalnie owinięte w papier do torby, ale fajna, bardzo pozytywna pani. E, może zapytamy się tej pani, co ten chłop odjebał, co? <laughs> Nie no, żartuję.
No i właśnie to był przykład, widzowie, jak szybko stracić życie, nie? Ja wiedziałem, że coś takiego może się zdarzyć, więc miałem to na uwadze. Faktycznie, na pieszych nie działa. Eee. Tutaj wyprzedzam prawą stroną, bo gdybym wyprzedził lewą, to no, mogłoby się skończyć to nieciekawie. Teraz tak sobie myślę, że ta kobieta może nie wiedzieć, że jadą do niej jakieś kwiaty i jeżeli zadzwonię domofonem i ktoś się zapyta, kto tam, ja odpowiem, że Wolt, to lipa, nie? Jedyną opcją taką w miarę normalną jest powiedzenie kurier chyba. Dzień dobry, kurier. Poszło łatwiej niż myślałem. Dzień dobry. Czy pani Ewa?
Tak, ale ja nic nie
Ja wiem, wiem, że pani nic nie zamawiała, ale to jest prawdopodobnie prezent. Proszę bardzo.
Od kogo?
A tego to już nie wiem, to już musi pani sobie się domyślać albo pytać. Nie wiem. Nie wiem, poważnie, nie wiem.
Pan? Jezus Maria, dziękuję.
No, no ktoś pani musiał zrobić prezent, albo ktoś coś przeskrobał może, nie wiem. <laughs>
Jezus, no miło mi, ale ja nic nie zamawiałam.
A kto to zamówił, to już nie jestem w stanie powiedzieć. Nie mam. Choćbym chciał, to nie, nie powiem.
Jezus Maria, dziękuję.
Więc to ode mnie wszystko. Miłego dnia, do widzenia. Dzięki. I takie dostawy są kurde fajne, widzowie, nie? Pierwszy raz na tym kanale kwiatki zawieźliśmy. Takie, no, zamówione przez kogoś, nie? <laughs> No, tam na karteczce na pewno jest napisane, kto to zamówił.
No tutaj widzisz, już to niedużo brakuje, żeby wpadło, ale jeszcze nie.
No to tak, tysiąc pewnie i, i zmiana.
No chociaż po... <laughs> Kurwa, tutaj po kasecie to widać.